Hurra, nowy challenge! Raz, dwa, trzy! Podnosimy. Ej, ale ja nic nie mam. Kurczę, jak zawsze. Wy macie szczęście, a ja nie. Andy, to nawet zabawne. Mogę zacząć? Mam tu naprawdę fajną niebieską butelkę. Nie mogę się doczekać, żeby spróbować tego żelu. Ej, dlaczego to nie leci? No dalej! Zbiorę wszystkie siły i wycisnę to! No co to ma być? A co powiesz na piłę? Proszę, Sophie. Spoko pomysł, dzięki! Zaraz to przepiłuję i zjem po kawałku. Hurra, w końcu! O, jaki zimny, ale apetyczny słodki żel! Mam genialny pomysł. Włożę tu patyczki i będę miała fajne lizaki. Ale super! Co tak patrzycie? Masz trzy lizaki, wystarczy dla wszystkich. Dobra, łakomczuchy, częstujcie się. Dzięki, jesteś taka hojna, Sophie. To jest niesamowicie pyszne. To prawda, ja już wszystko zjadłam. Mogę być następna? Jasne, Wendy. Wow, ten żel wygląda pysznie, ale jest taki gorący, że nie mogę utrzymać butelki. Aj! Poparzyłam sobie ręce. Andy, pomóż mi! Ej, co ty robisz? Przyłożyłam zimny okład, już mi lepiej. Oj, coś smacznego mi jeszcze zostało. Ale mój lizak się roztopił, nie mogę w to uwierzyć. Znowu nie mam szczęścia. Ale to było pyszne. Przepraszam, Andy, nie chciałam. Mam pomysł. Za pomocą rękawic bez problemu otworzę tę gorącą butelkę. A nie mówiłam? O tak, już mi ślinka cieknie. To jest coś rewelacyjnego. Tylko dlaczego zrobiło się tutaj tak gorąco? O rany, buzia mi płonie! A, jak mi gorąco! Ojej, biedactwo! A dokąd ona pobiegła? Ratunku! Niech mi ktoś pomoże! O nie, chyba utknęłam. Mmm, ten pancake tak pięknie pachnie. Bravissimo! Chwileczkę, a czyje nogi tu wiszą? <laughs> Co za ubaw! Wendy, jesteś taka śmieszna. Nie mogę! No to co, teraz ja pierwsza? Nie, to nie fair, ty już byłaś. Teraz moja kolej. Wiem. Dziewczyny, patrzcie, tam ktoś lata. A, nabrały się, a ja zacznę jeść.
Wow, co za czad! O rany! A ty wciąż marudzisz, że masz pecha. Odwołuję swoje słowa. Ten zimny popcorn wygląda oszałamiająco. Spróbuję. Mmm, smaczny! O, Sophie, zobacz, co potrafię. Fajnie, podoba mi się. A ja ci się podobam? Andy, nie teraz. Jesteśmy w trakcie challenge'u. No i dobra. Mam jeszcze całą szklankę popcornu. Zrobię coś, co powali was na kolana. Lodowy oddech. Brrr. Przepraszam, zamroziłem wszystkich. Zrobiło się tu za zimno. To oznacza, że czas dodać troszkę ciepełka. Jestem następna. Nie trzeba, już jest ciepło. Spójrz, Sophie, Wendy niczego nie ma. Teraz ty. Yy, a co to za strzałka? Sprawdźmy. Okej, tu jest jakaś kula w folii. Aj, jaka gorąca! I co ja mam z tym zrobić? Już wiem. Andy, daj mi jedną pałeczkę. No dobra, patrz, a ty tak umiesz? Mam tu coś poważniejszego do zrobienia. Muszę przebić ten balon. Aj! Wow, jak dużo popcornu! Dzięki, Sophie, uwielbiam go! Ej, wyliczanka zdecyduje, kto zacznie. I to będzie Wendy. Hurra, sprawdźmy. To przecież makaron! A ja właśnie zgłodniałam. Kurczę, ten makaron jest taki lodowaty, że aż mi się widelec wygiął. Co mam zrobić? Muszę pomyśleć. Racja, przecież wystarczy zalać go wrzątkiem i gotowe. To dobry pomysł! A jeszcze lepiej będzie, jeśli wrzucę go prosto do czajnika. No dalej, wyłaź! Mamy to. A teraz włączamy czajnik i czekamy. O tak, co za zapach! Można próbować. Jestem pewna, że tym razem mój widelec jest bezpieczny. Życzcie mi smacznego. Oj, wszystko mi spada. Nie szkodzi, zjem co mi zostało, a potem dojem resztki. Niam. Uuu, gdzie twoje maniery? Mogę teraz ja? Śmiało! O rany, ja nic nie mam. Nie martw się, Sophie, jeszcze będziesz miała szczęście. Zobaczmy, co ja mam. A, o rany, to przecież prawdziwy ogień! Oj, poparzyłem sobie ręce. Dzięki dziewczyny jest lepiej. No to czas próbować. Jestem taki głodny. Na pewno będzie pyszne.
Oj, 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 język mi płonie! Zrobiło się tu strasznie gorąco. Dobrze, że mam tu wiatraczek. Ej, co jest? Stój, przestań! To już przesada! O, teraz już wiem, jak zjeść ten makaron. Muszę po prostu użyć wiatraczka. Um. Ej, a gdzie się podziały kluski? O nie, Sophie! Andy, sam się o to prosiłeś. Przepraszam, błagam, pozwól mi to posprzątać. Nie ruszaj tego, sama to zrobię. Wybaczam ci, ale zjem cały twój makaron. Hurra, nowa runda. Kto będzie pierwszy? Żadnych gwałtownych ruchów. Nawet nie drgnijcie. Dziewczyny, może wyliczanka? Raz, dwa, trzy. Kurczę. Wygrałam, co oznacza, że zaczynam. Wow, dostałam czekoladki i to aż trzy. Tylko dlaczego one są takie miękkie? Coś tu jest nie tak. Już wiem. No oczywiście, one się po prostu rozpuściły. Zaraz sobie pojem rozpuszczonej czekoladki. Mmm, super. Mam pomysł. Narysuję czekoladą prawdziwego Pikachu. Akurat mam tu trzy kolory. Czerwony, żółty i czarny. Końcówki uszu zrobię właśnie na czarno. Dorysuję oczka. I można przejść do żółtego koloru. Przy odrobinie kreatywności wyszedł mi taki oto słodziak. I jak? Według mnie wyszło fajnie. A teraz? O nie, tylko nie to! Co za ubaw, rysunek się rozpadł. Nie szkodzi, i tak mogę go zjeść. Mmm, to jest pyszne. A was nie poczęstuję, skoro się śmiejecie. Zaczynaj, Andy. Dobra, bo już mi w brzuchu burczy. Ej, co jest? Znowu nic? Naprawdę? Do bani! Teraz ty, Sophie. Zdarza się, cóż poradzić. Zobaczmy, co ja mam. Też czekolada, tylko zamrażona. Ale i tak powinna być naprawdę dobra. Nie mogę się doczekać, żeby jej spróbować. Am? Ojej, jest jak kamień, nie da rady gryźć. No dalej, rozłam się! Oj, kurczę, utknęła na suficie. Nie poddam się tak łatwo. Miejsce! Zaraz Sophie to naprawi. O jacie, to przecież drabina! O, mam świetny pomysł! Siemka, Sophie! Dobiorę się do czekolady szybciej niż ty i będzie moja!
Nie ma mowy! Nie ma mowy, ręce precz! Przestań, przestań! Oj, to twoja wina! Nie, bo twoja! Aj! Podczas gdy ta dwójka się kłóci, ja zjem czekoladę. Ale najpierw roztopię ją za pomocą suszarki do włosów. I mamy to. A teraz mogę ją spokojnie zjeść i nie martwić się o zęby. Pyszka. To było epickie. A gdzie jest czekolada? Nie wiem, ja nic nie widziałam. Kurczę, dostałam malutki batonik Kinder. Inni dostali dużo większe. Tak, mój batonik jest ogromny. Nie jest, to mój batonik jest ogromny. Spójrz na to, takiego kinderka jeszcze nie widziałem. Wielkie mi rzeczy, ale mój batonik jest zdecydowanie najsmaczniejszy i mam zamiar to udowodnić. Wiecie, co mówią? Mały, ale wariat. Poza tym, kto mi zabroni powiększyć nieco czekoladkę, na przykład za pomocą zwykłego wałka? Dziękuję za pomoc. Kurczę, chyba troszkę przesadziłam. Teraz w ogóle nie mogę oderwać czekolady od stołu. Będę musiała w takim razie zjeść ją w ten sposób. Fu, co za brak manier. Nie ma w tym nic złego. To tylko czekolada. No dobra, skończyłam. Emma, twoja kolej. No w końcu mogę skosztować mojego dużego batonika. Co za odlot. Pyszota. Ale to nie wszystko. Może połączę czekoladkę z mlekiem. W ten sposób się uzupełnią i będą jeszcze smaczniejsze. Fajnie wymyśliłam, co? Dziwne, czekolada bardzo szybko się topi. I co z tego? Przynajmniej mam teraz ogromną szklankę mleka czekoladowego. Co może być smaczniejszego? O tak, to jest niesamowite. Rewelka. Panie policjancie, teraz twoja kolej na skosztowanie czekolady. Kiedy na was czekałem, to zdążyłem niesamowicie zgłodnieć. Więc naprawdę muszę pilnie dobrać się do tej apetycznej czekolady. Gotowe? Pozostaje ją tylko zjeść. Oj, nie sądziłem, że to będzie takie trudne. Będę musiał zadzwonić po pomoc. Helikopter, jesteś tam? Tak, tak, jestem w drodze. Śmigła tej latającej maszyny szybko poradzą sobie nawet z najtwardszą czekoladą. Udało się! Ale coś poszło nie tak, trzymajcie mnie.
Ojej! To jest nasza szansa. Nigdy nie można mieć za dużo czekolady. Ja tam się z tobą całkowicie zgadzam. Mmm, jakie pyszne. Oj. Dziewczyny, co wy robicie? Przecież już zjadłyście swoje porcje. Jak mogłyście zjeść mojego kinderka? Zaraz oberwiecie. O nie, nie chcę iść do więzienia. Będziecie wiedzieć, co się dzieje z tymi, którzy kradną. No nie, dostałam tylko odrobinę koktajlu z Nutelli. Ja miałem więcej szczęścia. Ale to ja jestem największą farciarą w tej rundzie, bo dostałam gigantyczną porcję koktajlu z Nutelli. Ale zaczyna osoba, która ma najmniej szczęścia. Spokojnie, może nie mam dużo koktajlu, ale za to wypiję go jako pierwsza. Muszę tylko przeczytać, jak to się otwiera. Wiem, jak ci pomóc. Potrzebujesz do tego najzwyklejszej lupy. Mam ją akurat tutaj. O, patrz, tu się otwiera. Dziękuję. Teraz na pewno będę się delektować koktajlem. O rany, kto tak mocno to zakręcił? Ale na pewno otworzę to zębami. Ojej, niechcący zjadłam opakowanie. Fu! Co ty robisz? Uważaj, gdzie plujesz. Przepraszam. Jedno mnie cieszy, mam przed sobą cały karton z koktajlem. Ale ponieważ jestem kulturalnym człowiekiem, będę go pił z kubka. O, tak długo na to czekałem. Rewelacja. Gdy policjant będzie odpoczywać, ja zdążę obrabować wszystkie banki w mieście. Ben, patrz, to złodziej. Łap go szybko. Gdzie? Zaraz go dorwę. Tylko najpierw skończę koktajl. Pyszności. Teraz można walczyć z przestępczością. Co ty tu robisz? Myślisz, że cię nie złapię? Wsadzę cię do więzienia na długi czas. Stój! Dogonię cię! Y, mogę tędy przejść? Proszę. Stop! Naprawdę mnie wkurzasz. Niepotrzebnie obudziłeś we mnie bestię. Ostrzegałem cię. Idziemy do celi. Więcej nie będę! Puść mnie! I po wszystkim to miasto może spać spokojnie. Prawdziwy bohater, brawo! No cóż, najwyższy czas, żebym rozkoszował się resztą mojego koktajlu. Co, już nic nie ma? No nie szkodzi. Liczy się tylko to, że jestem dzielnym policjantem. No to teraz moja kolej na spróbowanie napoju. Wreszcie. Tylko jak go otworzyć? Nakrętka jest zbyt mocno przykręcona. Mam nadzieję, że pomoże mi piła. Żadnej piły, to niebezpieczne.
W takim razie palnik. Nie, to jest jeszcze bardziej niebezpieczne. O kiju też zapomnij. Karabin maszynowy? To wbrew prawu. Kaczka? Betty, po co ci kaczka? O, masz nawet miecz świetlny? Dawno nie widziałam tylu gratów. To też nie. Na pewno wszystko oddałaś? No prawie. Został mi tylko dynamit. Zaraz wybuchnie. Co ty robisz? Mówiłam, że dynamit zadziała. Teraz mogę napić się koktajlu. Jest pyszny tak przy okazji. Rewelacja. Nie pochwalam tych sposobów otwierania kartonu. Ble, nie cierpię aloesu. Jest paskudny i kłujący. Ja mam takiego dużego. A ja mam gigantycznego. Więc dziewczyny, nie macie jeszcze tak źle. Na pewno nie będę zaczynać. No dobra, to ja będę pierwsza. Poza tym, podczas gdy Ben i Emma są zajęci, ja pozbędę się mojej rośliny. O, jakie niedobre, fu! Betty, wstydź się, dlaczego rzuciłaś we mnie swoim aloesem? Trzeba go zjeść, więc zjadaj. Fu, to najbardziej ohydna rzecz, jaką jadłam. Pomocy! Zaraz zwymiotuję. Ble, co za ohyda! Masakra. Najwidoczniej teraz ja będę miała zieloną twarz. Dlaczego zasłużyłam na taką karę? Najpierw oczyszczę swoje liście, inaczej nie będę mogła tego zjeść. W ten sposób wyglądają jak kluski. Paskudne, zielone kluski. Jeśli się pozytywnie nastawić, to może faktycznie aloes będzie smakował lepiej. No dobra, zaczynam. Próbuję. Co za ohyda. Oj, nie. Nawet pałeczki mi nie pomogły. Ben, przepraszam, potrzebuję twojej czapki. Co ty zrobiłaś? To policyjna czapka! Tak nie można traktować moich rzeczy. Możesz zabrać, nie dziękuję. Dobrze, że mam tu zapasową. Przy okazji w tej walizce jest jeszcze jedna rzecz, która może mi się przydać. Pałka! Użyję jej, żeby zamienić tę roślinę w żel. No to zaczynam. Ej, ostrożniej, prosimy, wszystko leci prosto na nas. No, chyba gotowe. Musiałem dobrze ubić ten aloes, żeby móc go potem szybko wypić. No to próbujemy.
Widziałyście? Udało mi się. Oj, chyba wiem, o co wam chodziło. Niech mi moja czapka wybaczy, ale potrzebuję jej teraz do czegoś innego. Wstyd mi, ale dzięki temu czuję się o wiele lepiej. Tylko czapki szkoda. Niedobrze mi.